Siemano, z tej strony Marek i witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite Battle Royale Solo. Gramy solo, dokładnie tak. Rozpoczynamy pierwszy meczyk. Ok, a więc strefa wygląda właśnie tak, jak widzicie. Jest 10 osób, znaczy strefa, tak jedzie autobus, przepraszam. Także co, lecimy. Myślę, że możemy odwiedzić sobie nową miejscówkę w tym odcinku. Miałem plan, aby jechać na rekina, ale stwierdziłem, że... Znaczy stwierdziłem jakąś sekundę temu, że nie, że polecimy sobie na inne miejsce i to będą grota. Ze względu na to, że dziś chciałbym sobie porobić trochę wyzwań Brutusa. Przeszukaj pojemniki z amunicją w jednym meczu, przygód nie bliżej niż 20. Okej. A rzuć różne przedmioty dające zdrowie lub osłonę. Okej. To sobie porobię. Także lecimy na grota, gdzie jest Brutus i tam również sobie zrobimy wyzwania Brutusa. Widzę, że strasznie dużo osób tu leci. Oby tylko to nie oznaczało, że zginę w pierwszych 5 sekundach. <laughs> I co? Lecimy. Może wylądujmy od razu przy tym. Przy przebraniu się. Okej. 25 level, proszę bardzo. Ktoś odleciał helikopterem. Wiem, że mówi się helikopterem, ale jakoś tak nie wiem, dlaczego lubię mówić helikopterem. Dobra, na górę się dostań, proszę. Wiecie co, muszę zrobić wyzwanie. O, i tak mnie zdradziło niechcący. No, nie wychodź. I czekamy. Coś już może? Aha. Tego nie przemyślałem, co prawda. Tego przyznam, że kurczę, nie przemyślałem. <laughs> Dobra, lecimy do kolejnego meczu. Okej, lecimy z kolejnym meczykiem.
Zobaczę sobie tylko te boje Brutusa jeszcze. Przykucnij bliżej niż 20 metrów od nieświadomego pomagiera na łącznie 10 sekund. To wydaje mi się, że to zrobiłem, ale dobra. A tutaj te boje Brutusa? Schowaj się w ukrytych przejściach w różnych meczach. Okej, to można zrobić. Zadaj obrażenia graczom ze strzel będąc w powietrzu. To też jest prościzna. Dobra, to polećmy może sobie teraz bardziej standardowo na zalew. Strasznie mi się łamie głos, wiem, ale przepraszam bardzo. Lekka chrypa mnie łapie, a poza tym jest 23:36 aktualnie, także ja dzisiaj cały dzień praktycznie wszystkie wideo jakieś łączyłem starsze z UFC 3, dlatego że jak to nagrywam, to w tym tygodniu startuje jakaś seria, taka podseria, gdzie będę wrzucał dwa filmy dziennie przez chyba miesiąc. No, miesiąc może przesadziłem, co prawda, ale no długo, 3 tygodnie gdzieś podejrzewam, bo tych filmów będzie z 20, także tak to wygląda. No na pewno nie będziecie mogli narzekać na brak aktywności w najbliższym czasie na kanale, bo myślę, że no będzie nowa seria, znaczy nowa seria, jak to nagrywam, to już to raczej jest, ale jeszcze nie będę mówił w razie co. Znaczy jak wy to oglądacie, to już raczej jest, ale jeszcze nie będę mówił w razie co. Co tam jeszcze? Aha, no GTA 5, myślę, seria dla starszych, dla młodszych również szykuję 3 nowe serie, także nie wiem, kiedy to wszystko pokończę, ale się postaram. Dobra, wiem, gdzie jest sporo skrzynek z amunicją, więc tam też się spróbuję udać. I ktoś do mnie chyba strzela. Nie wiem, czy to do mnie? Aha, to był bot też. A ja do niego nie umiałem trafić, no to pokazuje mojego skilla. Okej. Tutaj powinny być, no właśnie, skrzynia z ammo. I tutaj powinna być jeszcze jedna, no właśnie. Także co, wyzwanie zaliczone? To jest strzelba pompka. Robimy double pompę? Nie, chyba nie, na razie. No i 40 tysięcy wskoczyło. Także ładnie. Dobra, lecimy do tej drugiej skrzynki.
Najdy jeszcze wezmę. Postaram się z wyskoku strzelać z tej pompy, ale... Aj, miałem nadzieję, że coś go usadzi, ale... Nic. Aj, to chyba nie było w powietrzu mimo wszystko. <laughs> Przepraszam, no starałem się chociaż. Aha, jakieś wyzwanie zrobiłem, że 100 tysięcy expa dostałem. To jest to? Nie, zbieraj medal, 14 na 40 mam. To co jeszcze miałem z Oro, jak nie to? Kurczę, dziwna sprawa, ale dobra. Mi to pasuje. <laughs> Aha, mogę, w sumie to muszę wręcz przeładować pompę. Wow, ale laser. Chłop musi być lekko poirytowany, patrząc na to, ile mi zostawił. Nie mów, ja wiem, że ta kampa jest świetna. 200 IQ placement. Chciałem być cwany, a proszę. Jak mnie porobił. Prawie. Prawie to dobre słowo tutaj, bo mimo wszystko mu się nie udało. Ale było bardzo blisko. Więc szacun i tak, że obił mnie do 30 HP. No to już było z powietrza. Dobra, to już mogę go tak kończyć chyba. No bo to już raczej było z powietrza. Teoretycznie powinno mi zaliczyć wyzwanie. Tylko jak będzie praktycznie. No właśnie, zaliczyło także 140 tysięcy expa kolejne. <clears throat> Dobra. W kolejnym odcinku postaram się porobić wyzwania, żeby tam wylądować, gdzieś znaleźć kryjówki mroku i tak dalej. A przynajmniej w kolejnych dwóch można powiedzieć, bo w jednym mi się tego na 99% nie uda zrobić. Ale dobra. Zadaj obrażenia pomagierom przy użyciu kilofów, to również możemy zrobić. To nie powinno być specjalnie trudne. Zadaj obrażenia pomagierom... Aha, dobra, to już było. <laughs> Jeszcze zadaj obrażenia motorówką. O, zbieraj medale. To jeszcze mamy sporo tego, ale opłaca się dla 40, dla 40, dla 100 tysięcy expa. Dla 40 by się też opłacało teoretycznie, ale nie, wiecie, 100 to jest motywacja jednak spora. Może jakieś obrażenia na ślepo zadam, czy coś. O, ja bardzo lubię tą taktykę, tutaj się wbija do sejfu. Wow. Nie. Ale to źle zrobiłem. Kurde bele, dobra. Lecimy z kolejnym, przedostatnim meczem w tym odcinku. Ostatnim albo przedostatnim, zobaczymy. Okej, a więc lecimy na rekina. Mało kto tutaj leci, dlatego że strefa, znaczy autobus szedł mniej więcej tak. Także było całkiem daleko, ja tutaj już się przebrałem. Zabrałem pierwszą broń i lecimy. I lecimy. Aha, odwiedź Koralową Zatokę i coś tam w jednym meczu, ale dobra, nieważne. Użyj kurzących kominów, tyrolki i ukrytego przejścia w jednym meczu. A to mogę zrobić. I to zrobię w kolejnym odcinku. Ale jak na razie lecę. I tutaj najprawdopodobniej będzie ostatni mecz, bo miał być przedostatni, ale najprawdopodobniej będzie ostatni mecz w tym odcinku. Fajnie by było zająć jakąś wysoką lokatę, już nie mówiąc o wygraniu. Tam ktoś szedł i to nie był... Nie, to jest bot. O, czyli nie jestem tutaj jedyny.
Wow. Ej, panowie, uspokójcie się może. Wow, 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 ej. Bo ja mam zero. Tak trochę. O, tutaj też jest przepranie się. A to nie wiedziałem. Dobra. Uleczmy się może trochę, bo to troszeczkę damage'u dostałem, nie ukrywamy. Ja go chyba nie dobijałem, nie? Czy dobijałem? Dobiłem chyba. No to trudno, to już sobie go nie przeszukamy, ani nic z nim nie zrobimy. Dobra, jeszcze jedno HP niech uleczy się. No bo dobra, zabijmy go jeszcze. I tutaj się przebierzmy. Przeszukajmy go. Jeszcze może przy nim kucnijmy, to może to się zaliczy. Halo, halo, 10 sekund minęłeś? Nie wiem, coś to jest popsute chyba, bo powinno mi już to dawno zaliczyć, ale dobra. Lecimy tutaj. Ten, kto mnie teraz zabije, będzie miał całkiem fajny loot. Tutaj jest skrzynia. Plus jest skrzynka z amunicją. Jest również bandażownica. I są również beczki. Więc ja je sobie użyję. I lecimy już do sejfu. Przeskanujmy się. Przyznano dostęp, no to... Wow, ej, ej, ej. Ej, halo, halo. Dlaczego się tak okrutnie zbagowałeś? Ale zawał miałem. Sezamie, otwórz się dokładnie tak.
Miło by się było uleczyć. Dobra, tutaj mamy bandażownicę w razie co. To na strefę się przyda. O, jest duża pota. O, jest pistol, ale to nie, to ja sobie wezmę małe poty. Jeszcze zanim to się uleczę bandażownicą. Chwila, chwila. O, tak. I można lecieć. Tutaj powinna być motorówka, no właśnie. Tak kojarzyłem, bo często gram na tej miejscówce tak sobie po prostu. I skończymy tutaj na 70 HP. Z kewem na 170, także fajna sprawa. Co? Lecimy sobie już do tego głównego jakby wpływu, można powiedzieć, i o, przeszła skrzynia 12 na 14, to jakiś cel sobie może jeszcze zrobimy dzisiaj. Zbieraj medale, to za parę odcinków dopiero. Dobra, ja wam nie będę zanudzał i dopiero jak będę gdzieś dalej, to wam pokażę. Wow, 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 ktoś strzela. Trochę to niemiłe. I trochę za późno również się zorientowałem. Dobra, lecimy troszeczkę dalej od niego, bo chłop jest spocony, no i nie ma co tak grać. Okej, to żeby było tutaj się troszeczkę przykampić. Tutaj nikogo nie ma, żeby nie było. Nawet nie wiem, czy tam się da wejść, ale na wszelki wypadek. Proszę apteczkę. Mamy emeczkę. <laughs> Dobra, to zróbmy jeszcze ten cel dzisiaj. 13 na 14, no to dobra, już powinno nam się zaliczyć.
O, zielony tactical. A, no. <laughs> Przez tego tacticala nawet się nie ucieszyłem apteczką jakoś. Co zmęczenie robi z ludźmi. Ktoś tutaj jest. Dobra, wyjdę do niego. A i mogłem tutaj inaczej to rozegrać, ale dobra. Wiecie co, ja tylko coś załatwię i widzimy się za chwilę. Ok, jestem z powrotem. Zmieniłem lekko miejscówkę i wbiłem kolejny level, bo z opóźnieniem mi przyszło jakieś wyzwanie. Koło mnie się ktoś strzelał, ale no załatwiałem bardzo ważną sprawę, bo poza YouTube'em to prowadzę jeszcze, tak jak wcześniej wspominałem, grupę i prowadzę jeszcze Instagrama, na który wrzucam codziennie minimum 3 posty, także no można powiedzieć, no i nie żyję. Przepraszam, że się tak kampię, ale jestem lekko wystraszony, no. Ja nie jestem jakimś skillowym graczem, a tutaj są ludzie na pewno lepsi ode mnie. Wiecie co, już teraz nie będę kończył, bo tutaj w każdej chwili ktoś mnie może zaatakować. Ale no wybaczcie, że to jest taka, nazwę ten odcinek skampiona gierka, bo no chciałbym to wygrać, ale to muszę jakimś kosztem zrobić. Co prawda te ostatnie dwa winy były takie, no można powiedzieć, że tam wchodziłem cały czas, że tak powiem, w nawalankę, ale no tam mi tak nie zależało, a tutaj już fajnie by było mimo wszystko te winy w miarę często robić.
Okej, tak zmieńmy kolejność. Zaraz stąd i tak muszę wyjść, bo strefa. Ale no... Kurde. Po co ja to robiłem? Ajajaj, chciałem go jeszcze z pompy dojechać, ale nie trafiłem. Kurde, felek, dobra. Przepraszam was bardzo za taką nudną gierkę, ale chciałem ją wygrać. Chłop mnie dojechał, no nie ma co ukrywać, dostałem piękny laser, jak leciałem na tym. Na czepiaku, także co? Cóż, no, ja wam dziękuję za oglądanie. Zobaczmy jeszcze kolejne levele, jak wbiliśmy. Znaczy, wbiliśmy na pewno, ale co za nie dostaniemy. Pamiętam, że lotnie, malowanie i coś tam jeszcze było. Emotka, lotnia, aha, tło ładowania i malowanie. Także dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jezu, ale ja piszę oglądanie, takie oglądanie. <laughs> Przepraszam bardzo, ale mutacja. Wyposażę się jeszcze w nową lotnię. Wyposażę się jeszcze w nową emotkę. Wyposażę się jeszcze w nowe malowanie. Zastosuj dla wszystkich, o. I co? Tak na szybko jeszcze wam pokażę. I nowy ekran ładowania prezentuje się tak. Także dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.